Cześć, mam na imię Basia. E, witam Was na kanale Iskierka T V. A co dzisiaj się będzie działo? Pokażę Wam parę ćwiczeń. Mm, może można powiedzieć, że są to ćwiczenia jogowe, ale można też powiedzieć, że są to ćwiczenia dla wszystkich. Wiemy, że spędzacie wiele godzin w niewygodnych pozycjach przy łóżkach swoich dzieci i nie tylko. I chciałam Wam zaproponować parę ćwiczeń, które pozwolą rozluźnić Wam obręcze barkowe, które spowodują, że stres skumulowany w barkach łatwiej się rozejdzie. Są to ćwiczenia przeznaczone dla każdego. Jak widzicie mój strój, specjalnie nie ubrałam jeansów i stroju typowo sportowego, żeby nie sugerować, iż są to ćwiczenia, które możemy wykonywać wyłącznie na macie, w sprzyjających warunkach, w odpowiednim stroju, ale pokazuję, że ćwiczenia te możemy wykonać wszędzie, w domu, w szpitalu, w pracy, w biurze, na dworze, gdzie tylko zechcecie. I strój, jak widać, nie będzie w ogóle przeszkodą w tych ćwiczeniach. Korzystajcie z tego jak najczęściej. Zapraszam do wspólnego ćwiczenia. Na początku stańcie prosto, stopy na szerokość mm, bioder, kolana wyprostowane, pępek zassany delikatnie, wciągnięty brzuch. Ręce spuszczamy wzdłuż ciała, rolujemy barki w tył i w dół. Wzrok kierujemy przed siebie i brodę delikatnie przyciągamy do klatki piersiowej. Skupiamy się na tym, aby nasze rzepki kolanowe były napięte, brzuch wciągnięty, barki zrolowane do tyłu, ręce opuszczone w dół. Rozluźniamy żuchwę i w takiej pozycji wykonujemy kilka swobodnych oddechów. Możemy zamknąć oczy, dzięki czemu wycisza się nasza twarz, odpoczywają mięśnie, twarz przyjmuje bardziej naturalny wyraz. Staramy się, aby nasz oddech wpływał głęboko do brzucha i powolutku z niego wypływał. W ten sposób oddychacie.
Ile oddechu jesteście w stanie, dzięki czemu wydłuża się Wasz kręgosłup, a skupiacie się na oddechu, przez co dajecie sobie dość duże rozluźnienie w ciele. Drugie ćwiczenie. Stoicie dalej w tej samej pozycji, nogi na szerokość bioder, brzuch wciągnięty. Przenosimy ręce do przodu, zaplatamy dłonie i podnosimy w tym ułożeniu proste ręce do góry. Cały czas jesteśmy prosto, brzuch wciągnięty, dłonie kierujemy w kierunku sufitu, ręce są proste, barki staramy się zrolować lekko w tył i w dół, dzięki czemu nie zamykamy uszu, nie robimy czegoś takiego, to powoduje tylko zwiększenie napięć w obręczy barkowej. Staramy się zawsze jak najdalej odsunąć barki od uszu, aby rozluźnić obręcze barkowe. W tej pozycji wykonujecie również trzy, cztery, pięć oddechów, na ile starczy Wam siły, aby utrzymać ciało w prostej pozycji. Następnie rozplatamy dłonie i przenosimy je na dół. Rozluźniamy pozycję. Możemy się chwilkę rozluźnić. Stajemy znowu w tej samej pozycji. Ręce idą znowu do przodu. Krzyżujemy palce i przenosimy je o jeden palec, aby wykonać to ćwiczenie przy innym ułożeniu dłoni. Znowu wypychamy dłonie w koszyczek, ciągniemy ręce do góry, barki w tył i w dół, pępek do kręgosłupa i oddychamy. Dalej stoimy prosto, schodzimy niżej, staramy się zejść jak najniżej i na ile nasze ciało nam pozwoli. Głowa zwisa, rozluźniamy głowę, zaplatamy łokcie w ten sposób, głowę spuszczamy jak najniżej i odpoczywamy. Robimy wszystko, aby nasze rzepki kolanowe były naciągnięte, pośladki ciągniemy wysoko w górę, a kręgosłup spokojnie spływa w dół, głowa z grawitacją idzie w dół, głowa luźna, barki rozluźnione, ramiona również. Napięte są nasze nogi, nasze uda i nasze pośladki. W tej pozycji pozostajemy Kilka oddechów. Jest to pozycja, która daje nam głębokie rozluźnienie. Możemy zmienić splot rąk na przeciwny, pozostać troszkę dłużej. Następnie rozplatamy ręce, zginamy nogi i krąg po kręgu przechodzimy do pozycji stojącej. Teraz poproszę Was, abyście połączyli dłonie z tyłu. Znowu stajemy prosto, rzepki kolanowe podciągnięte do góry, brzuch wciągnięty, barki w tył i w dół. Nasze ręce są z tyłu proste. Wciągamy brzuch, napinamy nogi i z tak ułożonym ciałem przechodzimy z prostym kręgosłupem do takiej pozycji. Nasz wzrok jest wbity w podłogę, nie zadzieramy głowy ani w lewo, ani w prawo, ani przed siebie. Szyja jest rozluźniona, jest na przedłużeniu kręgosłupa, a nasze dłonie przenosimy nad głowę, przy czym z wdechem odsuwamy barki od uszu, a z wydechem próbujemy przesunąć je dalej. Z wdechem odsuwamy barki od uszu i przesuwamy dalej. Jak osiągniecie maksimum, zostajecie na parę oddechów w tej pozycji, żeby następnie opuścić ręce, zgiąć nogi i znowu krąg po kręgu wstać do pozycji stojącej. Następnie robimy to samo, co przed chwilą, czyli łączymy dłonie i przesuwamy palec o jeden. I to samo. Przechodzimy do tej pozycji. Ręce są przesunięte o palec, więc inny bark pracuje mocniej. Przesuwamy ręce w tył i z wdechem odciągamy barki od uszu. Z wydechem popychamy dłonie mocniej. Z wdechem odsuwamy barki od uszu. Z wydechem przesuwamy dalej. Nasze nogi są nadal proste. Brzuch lekko zasany, pośladki w górę. Kończymy Ręce do tyłu, nogi zginamy i powolutku, krąg po kręgu podnosimy się do pozycji pionowej. Skorzystamy teraz przy dwóch ćwiczeniach z krzesełka, tylko nie siadacie na nim w ten sposób, nie uwalamy się tak, ani tak, nie. To nie są pozycje, które sprzyjają pracy naszego kręgosłupa. Nasza miednica źle się układa, nasze mięśnie brzucha padają, kręgosłup jest w dziwnych esach i floresach. Może i pozycja wygodna, ale uwierzcie mi, nie dla naszego ciała. Do tego ćwiczenia wykorzystamy taką pozycję. Siadamy pośladkami na krześle, nie opieramy się póki co. Wciągamy brzuch, prostujemy plecy. Zauważcie, że siedzę prosto. Barki rolujemy w tył i w dół. Dłonie możemy swobodnie położyć na udach. I wykonamy parę ruchów głową. Najpierw ciągniemy w dół i w górę. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech. Jak widzicie, robię to ćwiczenie niespiesznie. Kręgi szyjne bardzo nie lubią pośpiechu. Przenosimy głowę w prawo i przyciągając delikatnie brodę, brodę do naszej klatki piersiowej, obrysowujemy brodą od lewej do prawej. Powolutku przenosimy głowę z jednej strony na drugą. Wyobraźcie sobie, że na końcu brody macie długopis, który rysuje na waszej klatce piersiowej taki piękny uśmiech, którym uśmiecha się do Was iskierka z plakatów. Jeszcze jeden. I przechodzimy do centrum. I ostatnie ćwiczenie. Prawą rękę opuśćcie w dół. Prawe ucho Ciągnijcie do sufitu i z wdechem przekręcamy i ciągniemy nasze ucho jak najbliżej sufitu, a z wydechem ciągniemy rękę w dół. Z wdechem napinamy i ciągniemy ucho do sufitu, z wydechem ciągniemy rękę w dół. Oddychamy. Wydłuża nam się cały bok szyi. Nasza szyja bez przerwy jest podkurczana przez nas przy większości naszych zajęć, a szczególnie przy tabletach, przy książkach, które czytamy zazwyczaj leżąc na brzuchu w łóżku, chwytając każdą wolną chwilę dla siebie. Dlatego to ćwiczenie pozwala Wam wydłużyć bok szyi. Ucho idzie w kierunku sufitu, a rękę ciągniemy w dół. Delikatnie cofamy głowę, podnosimy rękę i to samo robimy na drugą stronę. Opuszczamy lewą rękę w dół i lewe ucho ciągniemy do góry. Z wdechem staramy się przybliżać ucho do sufitu, a z wydechem ciągniemy delikatnie naszą rękę w dół. Nawet jeżeli nie będziecie ciągnąć, to grawitacja i tak robi swoje. Pilnujemy, żeby lewe ucho szło w górę, a lewa ręka szła w dół. Pilnujemy oddechu. Wykonujemy to trzy, cztery oddechy. Wydłużamy nasz bok szyi, tym razem lewy. Oddychamy i znowu wracamy do centrum, dajemy głowę. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałam Wam wspomnieć, wcale nie przereklamowana, czyli Wasz oddech. Każdą chwilę, w której możecie siąść spokojnie, skrzyżować nogi, wyprostować nogi, usiąść w jak najbardziej komfortowej i wygodnej dla siebie pozycji, pamiętając jednak, aby Wasz kręgosłup był prosty, klatka piersiowa otwarta i starajcie się oddychać głęboko, nawet tak, żeby swój oddech usłyszeć, żeby Wasz oddech nie zostawał tylko w klatce piersiowej, powodując, że większość Waszych mięśni i komórek ciała nie jest dotlenionych. I wydychając też długim oddechem całe zużyte, niepotrzebne powietrze, które nie jest nam potrzebne absolutnie w płucach.
Pamiętajcie, że niedotlenione komórki, e, zły oddech tym bardziej tworzy stres i zupełnie niepotrzebnie jeszcze więcej kumuluje napięcia, szczególnie właśnie w barkach, które gdzieś tam w tych kilku minutach próbowaliśmy rozćwiczyć. Także siadajcie jak najczęściej prosto, otwierajcie klatkę piersiową, pilnujcie tego na co dzień i oddychajcie. Głęboki wdech, głęboki wydech. Wielu oddechów głębokich Wam życzę i mam nadzieję, że te parę ćwiczeń będą możliwe do wykorzystania w każdym miejscu, które pozwoli Wam tylko tą chwilę dla siebie uzyskać. Dziękuję Wam bardzo.